Hej, tu Wojto Krison. Chyba widzieliście już mój ostatni film. A jeśli nie, to zobaczcie. Dobrze, co ja tu miałem zobaczyć? Aha, tak. Czy mój Minecraft działa? Ja miałem tak. Miałem swoje gry, te gry Wojta. Minecraft, nie wiem, czy działa. No nie działa, no przykro mi. Windows Movie Maker, ja w tym miałem nagrywać, ale coś mi tam nie wyszło, więc coś tam nie, ale dobrze. Zainstaluję jeszcze raz Minecrafta i coś powinno działać. Trzeba zobaczyć. Minecraft X. X. No dobrze, nie wiem, jak tam mówicie, ale mi to wszystko jedno. Trzeba poczekać. Coś tu jakieś tam, nie wiem, jaba coś tam, no a co mnie tutaj tak zainstaluję Minecrafta, najwyżej w innym odcinku. No dobrze, Minecraft chyba zainstalowany. Nie, no to nie, to tak to ja go będę grał. Jakieś tam Need for Speed World, ale to nie jest takie. Most Wanted spolszczenie, to nie. Colin MC Ride 2005. Demo, no, C4 Robot, Citroen C4 Robot, no ale to będę. No co pięknie, miał być jakaś gra. Tylko jakie? Co by tak chcecie zagrać? Tu mam swoje napisałem, to są chińska gra, podobno. Ale to ja to nie będę takich nagrywał, bo to jest dziadostwo, no ale... Skąd ściągać piosenki? Ja ściągam Twoja Nuta albo Teledyski Info. A Teledyski Info to jest najlepsze, to nic nie trzeba płacić w ogóle. Zaraz wam pokażę. Tak, albo inaczej. Teledyski Info się pisze. Pierwsze teledyski, teksty, piosenek, wideo, klipy. Teledyski też można ściągać, ale to trochę takie dziwne, no ale dobrze, to ja tak. Bingo Players. Jakoś tak się napisane to. A to wszystko i tak wyszukam. O, lepiej to get up, bo to nie znajdzie.
No przykro mi, chyba takiego nie znajdę. No i tak jakoś pobieramy jakąś piosenkę, wybieramy tam, na przykład jakoś tak, tu dajemy pobieramy, no i sprawdzamy, o to wam chodzi. Jest tak, tutaj i tu pobierz plik, to już się tam zapisuje i tak. Czekajcie, chwilę mi się internet muli. No w sumie jakoś to coś internet muli, więc nie będę pokazywał. I co jeszcze? No, wejdźcie sobie na YouTube. Tak, ja wchodzę teraz tak Y i T, no to w kracie, <laughs> super, no super. Dobrze, teraz wchodzimy jakieś, nie wiem co tam, Get Up, Bingo Players. To jest super <laughs> piosenka, śmieszna tak w ogóle. Posłuchajcie pierwsze. Nie ściągajcie tego linku, co jest pod spodem, bo to jest takie naciągane. Ściągajcie z teledyski info. Tam jest...
This house party is crazy. My crew is hella wavy. Yo, flip the cup. This.
No dobrze, to ja nic nie będę nic mówił. Cześć!